Będzie to prawdziwy pojedynek Dawida z Goliatem. Przy ich temperamentach i charakterach autentyczna wojna.
Ludzie zainteresowani tą walką dzielą się na tych, którzy zadają sobie pytanie, kto wygra, albo na tych, którym wydaje się, że na pewno znają odpowiedź.
To wydarzenie będzie wydarzeniem historycznym i myślę, że już na zawsze ludzie będą o tej walce pamiętali.
It will be fun.
No to będzie fajnie.
Ah! Whoa! What the fuck are you doing, man?
Co ty wyprawiasz?
It's my immunization.
To szczepionka.
It's the last day I can do it.
Jutro byłoby już za późno.
Let the dogs out?
Gotowi, by wypuścić psy?
What? Do what?
Co zrobić?
Let the dogs out. You know, like, who let the dogs out?
Wypuścić psy.
Who?